Kanale, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jest już ta aktualizacja, czyli y, jeszcze nie ma Rosy. Jeszcze nie ma Rosy i chyba buffa dla Crowa i skinów do Penny i do Nity. To słuchajcie, jest już Brawl Stars po polsku. Można sobie zmieniać już kolor niku. Jest remodel Bo, który teraz wygląda no w ten sposób. Myślę, że spoko. Na społeczności są też y, nowości po drugiej stronie. Doszły nowe mapy. W sklepie nic się nie zmieniło. No i Brawlera nowego jeszcze nie ma. Można wypróbowywać skiny też. Także myślę, że wypróbujemy sobie, słuchajcie, Phoenix Crowa, jako że mam Crowa. Wypróbuj. Czyli ten, wiadomo, najdroższy skin w grze. I wypróbowywanie polega na tym, że wybieramy sobie ten skin, który chcemy wypróbować i po prostu gramy z robotami, które nas nawet nie atakują, więc tak trochę słabo bym powiedział. Ale można sobie przynajmniej zobaczyć tego skina. Jeden robot tylko nas atakuje, a mianowicie ten. Ale też nie robi jakoś super dużo. No, nie robi dużo, po czym mnie prawie zabił, okej. Okay. Można sobie no, wszystko robić tymi skinami, tylko że najgorsze jest to, że właśnie nie ruszają się te roboty. Mogłoby to być tak jak na przykład na tutorialu. Nie, na tutorialu też się nie ruszały. Nieważne. Mogłyby nas atakować przynajmniej. Ale no, fajnie się gra Phoenix Crowem, no to trzeba przyznać. I można zobaczyć, czy jest wart zakupu. Ale tak widzę, że on... Patrzcie, jak on się baguje śmiesznie. O, i już nie, ale chwilę. Bo to cały czas mam tego powera i uwaga. Patrzcie, patrzcie, jaki jest duży Crow. No już nie. Poczekamy, aż się zrespi ten bot, ten robot. Dobra, zatrujemy sobie tego pana. Okej, okay, żebyśmy... No w sumie tych też. Słuchajcie, mamy powerka i bagujemy Crowa. Patrzcie, jaki on jest już wielki.
To wygląda teraz w sumie trochę jak Bo, ale, ale nie wnikam. Chwilę, tutaj też powinienem mieć tak co chwilę tego. Tą powerkę, więc uwaga. Myk. No i... No, ojejku. Nie wiem, czym to jest spowodowane naprawdę, ale no... Śmieszny bug. Że wypróbujemy sobie jeszcze El Primo. Dobra, słuchajcie, wyłączył mi się wtedy nagrywanie. <coughs> Wyszły cztery nowe mapy do Siege'a. Właśnie gramy na jednej z nich. I mam nadzieję, że wygram z tymi botami, które nie umieją grać. Ale mam nadzieję, że wygram. Bo ja umiem grać. I to wystarczy. Nie ma, nie ma w sumie co gonić tego kaka. Oni to są chyba naprawdę głupi. Idź po tą śrubkę. Aha, zabili mnie. Ból, dawaj, weź tą śrubkę. Wow, ma dwie aż. O kurde. Jak widzicie, poważny biznes on prowadzi. Dobra, słuchajcie. O, byłem w samym środku, nie dało się nic zrobić. Nie moja wina. Ej, bo oni zabiją naszego robota, zanim on wyjdzie z bazy. Dobra, on tu się. Czy my uszkodzimy im w ogóle? Nie, musimy uszkodzić im chociaż jeden procent bazy. Dawajcie. Dawajcie, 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 dawajcie. Jest! sześć procent poszło aż. O kurde. Ale epicko. No, dlaczego on nie umie grać? Ja nie wierzę w to, co on tu robi. Naprawdę. Moja? Ona ją wzięła? Ona ją wzięła. Kurde. Dobra, mamy tu już cztery, słuchajcie. Pięć śrubek aż. Więc dobrze, bot, bot coś potrafi jednak. O, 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 wjechał na naszą połowę. To, to za to go szanuję. Okej, i doprowadził do remisu, czyli dobrze ogólnie. Uwaga, myk. Nie twoje, tylko moje. Dobrze, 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 dobrze. I tu jest kolejne. Tu jest kolejne, tu jest kolejne, tu jest kolejne. Uciekam. Myk. Myk, ops. Zoom. Nie, nie udało się uciec. Jest po dziesięć, a oni mają teraz dwie, czyli u nich będzie dwanaście. Trochę przypał.
Moje. Zostaw, tym razem moje. No zabrał to. Dawajcie go boty, dojedźcie ich, proszę. Chociaż wy. Nie da się grać z tymi botami. One nie wiedzą, że superka jest po to, żeby atakować przeciwnika. Dawaj, patrz, Bull ma trzy i on zaraz zginie. Osiemnasty robot. Mhm. Na pewno. Dobra. Okej, udało się jakoś to obronić. Dobra, gdzie, gdzie będzie śrubka? Tu będzie śrubka. Patrzcie, rzuciła jeszcze działko w ostatnich chwilach swojego życia. Walony ból. To skubany. Skubaniutki. O, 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 o. Myk, myk. No nie udało się. Przynajmniej oddałem swoją śrubkę, okej? O, mamy dwudziesty drugi poziom, a oni trzeci. Nie ma szans, że oni to zrobią. Colt, nie rób tak. Colt to jest brzydkie i nieładne. Patrzcie, ile tu śrubek leży, których nikt nie zbiera, co nie? Pomyśleć. Trzy śrubki aż mam. O, to się nazywa skill. Patrzcie, jaki ten robot jest teraz mocny, co nie? Nie mnie, tylko robota bij. Po pierwsze. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Niszczymy do pięćdziesięciu pięciu procent przynajmniej. Nie wierzę, że tego robota już zniszczyli. Tak szybko? Jest remis. Niech będzie. Z tych jeszcze nowości to będzie... Nie wiem co. Nie, chyba już nic. Cieszę się naprawdę z polskiego języka, chociaż trudno się pewnie będzie zamiast do yy, brawlerów przyzwyczaić do zadymiaczy. Tu sobie poobserwujemy lalowskie. A nie możemy? To co? On ćwiczy. Okej. Tu będziemy w czwartek, słuchajcie, grali turniej, więc będzie dobrze, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wygram oczywiście, bo jestem naj... No, ja jestem dobry, okej? To by było na tyle. Sprawdzę jeszcze ile tu... Nie, no, chyba jest więcej map. Do Heista jest chyba więcej i do Brawl Balla. No.
Tej mapy nie było chyba. No. Dobra, ale słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego odcinka. Na razie. I...
Fly like an eagle.
Te... Nie, nie chciałem. A właśnie, mieliśmy sobie jeszcze zagrać tym remodelem, bo... Więc myślę, że zagramy sobie tu oczywiście na Showdownie, na Cavern... Cza... Chwilę. To teraz będzie co? Chwilę. To nie jest Cavern. Nie, jeszcze nie. U, słuchajcie, jest nowa mapa. Do tego się cieszę. No, tu też jest nowa. Kurde. To jest Feast or Famine na pewno. Nie. Nie, to jest Skull Crack. Mm-mm. Nie. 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 Czekaj, wyjdź. To też nie to. To? Nie. Kurde. I nie gadaj, że oni usunęli Cavern Charm. Chwilę, ja to sobie ustawię na chwileczkę oczywiście. Język na angielski. No bo ciężko jest się przyzwyczaić po polsku, nie? No i dobra, uwaga. Skull Crack. Ej, usunęli. Usunęli, słuchajcie, usunęli Cavern Charm, więc no nie ma już tego. I Island Invasion, z tego co widzę, też nie ma. Hmm? Co? Feast or Famine. Chyba. No też taka dobra mapa, bym powiedział. Jejku, nigdy tyle skrzynek jeszcze nie miałem, słuchajcie.
I fight for my ancestors.
Się zastanawiam, czy warto tam iść. Z tego co widziałem, słuchajcie, ten Bo strzela takimi innymi strzałami.
Ja tu na szczęście, słuchajcie, więcej widzę i z tego powodu bardzo się cieszę. O ty, ten, ten mi zawalił. No i power cubesy. Ten mi też ukradł jednego. Żegnaj.
Calling my name.
A to by jeszcze zabiło. Dobra, zagramy sobie jeszcze raz. Popodziwiamy trochę ten remodel, bo... Ej, dużo tych skrzynek się ostatnio respi. Patrzcie, prawie same bo.
Live strong as the mountains.
Tutaj trzy boa są. Znaczy ja i dwa inne. To będzie moje. To będzie moje. Moje. To też. Aha, ja bym chciał mimo wszystko stąd teraz wyjść. Dla własnego bezpieczeństwa chyba. Wiecie? Mm. Very interesting. No i dobra, słuchajcie, my to już kończymy. Ale jeszcze nie naładowałem sobie ulta nawet, więc chciałbym najpierw to zrobić. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Nie chcę go zabić, okej. Słuchajcie. I teraz robimy coś takiego. Myk.
One shot.
No, wydostać się. To też są tak jakby inne bomby.
The weakness of the enemy makes our strength.
Więc tak wygląda gra tym remodelem Bo.
Live strong as the mountains.
Także to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego odcinka. Na razie i cześć.